Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałam się z Wami podzielić moją historią. Otóż kupiłam kosmetyki do cery trądzikowej z polecenia dwóch pań kosmetolog, które mają bardzo dużo obserwatorów na Instagramie i po tych kosmetykach strasznie mnie wysypało. Ten film ma na celu nie obrażanie nikogo, nie wybijanie się na cudzych plecach, tylko chcę po prostu opowiedzieć moją historię, że nie wszystko jest dla wszystkich, więc jeżeli jesteście zainteresowani, po jakich kosmetykach mnie niestety wysypało, to oczywiście zapraszam Was na dalszą część tego filmu. Czasami zdarza mi się obserwować branżowe profile kosmetologów, którzy zajmują się osobami z trądzikiem. Akurat pokończyły mi się wszystkie kosmetyki, które używałam i stwierdziłam, że kupię coś z polecenia kosmetologów. Jeżeli mi się sprawdzi, to będę dalej polecać to moim klientom w pracy. Jak już powiedziałam we wstępie, te panie, przez które kupiłam te kosmetyki, mają bardzo dużo metamorfoz trądzikowych u siebie na profilach instagramowych i te metamorfozy są rewelacyjne. Po prostu osoby z tak mocnym trądzikiem grudkowo-krostkowym, z bliznami, praktycznie mają zredukowany trądzik do zera. Ja też nie jestem w stanie znać wszystkich kosmetyków, dlatego stwierdziłam, że chętnie zaufam koleżankom po fachu. Natrafiłam na live tych pań, które opowiadały o swoich takich perełkach, które można kupić w aptece i są one przeznaczone właśnie do takich problematycznych cer. No i oczywiście, że te kosmetyki są super hiper. Więc kupiłam te kosmetyki. Jednym z nich jest pianka Pharmaceris, łagodna pianka myjąca do cery takiej wrażliwej. Mam też krem Uriage z cynkiem i mam też krem z Avene. O ich składach opowiem Wam później. Założenia tych pań kosmetolożek są takie, że najlepiej myć twarz pianką, bo ona tak nie podrażnia skóry, nie działa tak mocno seboregulacyjnie jak żel, który po długotrwałym użyciu może nam ściągać i przesuszać twarz, więc właśnie tą piankę kupiłam z ich polecenia i one polecają produkty, które mają fizjologiczne pH, czyli żeby po takim produkcie nie tonizować skóry i nie wprowadzać do pielęgnacji zbyt wielu kosmetyków, bo wiadomo, jeżeli używa się trzech kosmetyków, to jest to oczywiste, że to po nich się ta twarz mogła popsuć albo poprawić. Rano i wieczorem oraz demakijaż wykonywany pianką.
I kremy oczywiście, które mają przeznaczenie takie w celu odbudowy skóry i pozbycia się uczucia pieczenia, suchości skóry oraz regulację pracy gruczołów łojowych i tym samym pozbycie się pryszczy. Rano stosowałam Avene, a wieczorem stosowałam krem Uriage. I to były moje wszystkie kosmetyki, które używałam w pielęgnacji, ewentualnie oczy zmywałam płynem micelarnym, ale również ta pianka sobie poradziła z takim mniej mocnym makijażem oczu. Też się spisała. I teraz o efektach. Po 2 dniach stosowania moje gruczoły łojowe na nosie produkowały o wiele mniej sebum i miałam wrażenie, że te ujścia gruczołów, czyli tak zwane nasze pory, to co widzimy, one się na 100% zwędziły. Ja to zobaczyłam po 2 dniach. A po 2 tygodniach strasznie zaczęło mnie wysypywać. Porobiłam sobie zdjęcia, porobiłam sobie filmiki, powstawiam Wam tutaj w tym filmie, jak moja cera zaczęła wyglądać źle po tych kosmetykach. Dosłownie dostałam grudek, dostałam krostek, te grudki, które miałam wzdłuż linii żuchwy i na szyi, strasznie mnie bolały i to były takie grudki czerwone, które dosłownie pulsowały. I powiem Wam tak, zdecydowanie łatwiej usunąć jest wykwit pierwotny, jakim jest grudka i krostka, lub przeciwdziałać powstawaniu tych oto zmian, niż, jak w moim przypadku, niestety grudka i krostka zamienia się w bliznę przerosłą, która jest odczuwalna i przez pewien czas bolesna, no i po prostu usunięcie blizny jest prawie awykonalne. Kupiłam te kosmetyki z tego względu, że mi się pokończyły po prostu drogeryjne kosmetyki, których używałam, na temat których film nagrałam w tym roku, po których moja cera była ładna, rozjaśniona, nawilżona, bez krostek, bez grudek, bez widocznych rozszerzonych porów. I kosmetyki drogeryjne zamieniłam na kosmetyki apteczne, które mi zrobiły po prostu taki stan skóry. Ja po prostu byłam załamana, minęło już dużo czasu, a ja nadal nie mam tak idealnej skóry, jak miałam wcześniej. Wymieniłam te dwa kremy na kremy, których używałam wcześniej z Make Me Bio Face Beauty i tą recepturę 174 również na noc z Make Me Bio, ten na dzień, a ten na noc, i moja skóra wygląda znacznie lepiej, ale nadal nie jest tak ładna, jak była wcześniej. No powiem Wam tak, ja się po prostu poczułam załamana i napisałam do tych obu pań. I jedna z tych pań udostępniła u siebie możliwość zadania pytania i napisałam o tym, że stosuję te kosmetyki z jej polecenia i czy jest to możliwe, że mnie po nich wysypało. Na to ona mi odpisała w tym takim pytaniu ogólnym, że grudki nie występują, ale że po tych kremach mogą wystąpić krostki. I ja zrobiłam sobie zrzut ekranu tej oto odpowiedzi i po paru godzinach ta sama osoba usunęła tą odpowiedź, ten wpis na Instagramie, w swoim Instastory i ktoś kolejny zadał pytanie, jakie kosmetyki polecasz na zasadzie takie super do trądziku, ale trądzik, gdzie jest właśnie uszkodzona bariera hydrolipidowa. I ta osoba znowu podała i poleciła te kosmetyki jako kosmetyki, które stosują klientki tej pani i są super, hiper rezultaty. No to ja się zastanawiam, z jednej strony poleca te kosmetyki, a z drugiej strony odpisuje mi, że mogą być po nich krostki, grudki raczej nie, później jakieś wyrzuty sumienia i usuwa ten wpis na Instastory na swoim Instagramie. No coś jest po prostu nie halo. Ja stwierdziłam, że gówno burzy nie będę robić, bo mam popsutą twarz i żadne dyskusje mi tej skóry nie poprawią, a tylko wprowadzą mnie w jeszcze gorszy stan, bo te osoby, które obserwowałam, były takimi moimi guru, wiecie, no obserwuję koleżanki z branży, które mają cudowne efekty na swoich klientach i wiecie, no widzicie te zdjęcia, filmiki i wierzycie po prostu tym osobom. Na szczęście nie poleciłam tych kosmetyków żadnej swojej klientce, ale z tych trzech kosmetyków jeden kosmetyk nie jest zły. Na końcu opowiem o składzie, więc dotrwajcie proszę do końca. Z kolei druga pani udostępniła ten krem z Avene i napisała taki wpis, że ja wiem, że te kosmetyki zawierają parafinę i tak dalej, ale nie bójcie się, w leczeniu trądziku, tra ta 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 ta. I ja po prostu napisałam komentarz, że po tych oto kosmetykach, po tym oto kremie wyskoczyły mi grudki, krostki i zanieczyściła mi się po prostu cera. Na to ta pani do mnie odpisała taki ogólny komentarz, że trzeba by było się przyjrzeć baczniej całej pielęgnacji. Jeżeli ja wiem, że w moim życiu nic się nie zmieniło w przeciągu 2 tygodni, tylko zaczęłam stosować 3 produkty, I każdego dnia było po prostu gorzej od tych dwóch dni, gdzie na początku zauważyłam faktycznie jakąś poprawę, a później było B. To oznacza, że naprawdę musimy przewertowywać ileś razy to, co widzimy w internecie i się grubo zastanowić nad tym, czy te profile nie są po prostu takie, wiecie, zbyt idealne, ale takie trochę naciągane, wiecie, pokazuję tylko metamorfozy osób, u których faktycznie no, jest fajna metamorfoza, żeby do mnie dużo ludzi wchodziło i żeby po prostu mi zaufali. Ta sytuacja pokazała mi taką rzecz, że trzeba być po prostu odpowiedzialnym za swoje słowa w każdym polecaniu kosmetyków, czy do włosów, czy do skóry, bo można komuś naprawdę zniszczyć nie dość, że trochę życie, ale też jakby postrzeganie własnej, wiecie, wartości. Przychodzą do mnie osoby, które borykają się z trądzikiem, a ja mam również mocny trądzik. Jak ja mogę im pomóc, jak ja sobie nie mogę pomóc? I wiecie, i teraz mówię, bujam się z tymi zmianami trądzikowymi, jest już o wiele lepiej, ale nadal nie jest idealnie. No i dobra, chodzi mi o to, że napisałam i do jednej, i do drugiej i żadna nie wzięła jakby takiej odpowiedzialności za to, że ja nawet napisałam do której, że no oglądałam live'a, że kupiłam te kosmetyki, co one polecały, że stosuję tylko te kosmetyki. Na takiej zasadzie, że trzeba by było się baczniej przyjrzeć pielęgnacji. No Boże święty, no jeżeli to ma tak wyglądać, że kupcie kosmetyki, po których Wam się zryje ładna cera i będziecie mieć brzydką cerę, to później ja Wam jakoś ją naprowadzę, nie? No po prostu masakra. I właśnie tutaj dążę do składów tych oto kosmetyków, bo jeżeli ktoś, kto powiedzmy traktuje kogoś mądrzejszego głową od siebie, wiadomo, ktoś, kto ma cudowne metamorfozy u siebie na profilu, to ja nie sprawdzam składów, no bo po co, jeżeli te składy polecają moje koleżanki z branży, no to oznacza, że one działają i widzę metamorfozy tych osób na profilu, to na pewno mi nie zaszkodzą. I wszystkie te cuda, które miały zrobić te kosmetyki, były przeznaczone do mojego stanu aktualnego skóry. To nie jest tak, że one zostały po prostu jakby źle dobrane. Czyli wiecie, jeżeli mamy uczucie ściągania po umyciu jakimś detergentem, to oznacza, że bariera hydrolipidowa jest przerwana i trzeba ją po prostu odbudować. Dlatego postanowiłam kupić tą piankę, no i rozumiem jej zastosowanie.
Również chodzi o zmniejszenie stanu zapalnego, który może nam wzmagać używanie zbyt dużej ilości kosmetyków. Wtedy używałam dużej ilości kosmetyków, zamieniłam je tylko i wyłącznie na 3 produkty, więc to była kolejna rzecz, która jest dla mnie po prostu logiczna. I te wszystkie działania, o których powiedziałam na samym początku. I któregoś dnia, taka naprawdę załamana stanem mojej cery, jak ona wygląda, wzięłam te składy i zaczęłam je czytać. I po prostu coś mnie trafiło, tak? Coś mnie trafiło i już wiedziałam, co jest przyczyną tego, że moja cera wygląda tak, a nie inaczej. Zanim przejdę do opowiedzenia Wam o dokładnym składzie tych kosmetyków, o analizie chemicznej tego składu, to chciałam Wam powiedzieć, czym się różnią produkty drogeryjne na trądzik albo produkty drogeryjne od produktów aptecznych. Te apteczne produkty na trądzik są badane dermatologicznie tak, że testerami są osoby, które mają ten problem, czyli po prostu osoby z trądzikiem używają tych kosmetyków i później jest robiona ankieta i tak dalej. No i jest wypuszczany ten dany kosmetyk na trądzik. A te produkty drogeryjne już nie są przebadane pod tym kątem. I ja byłam takim testerem akurat w trakcie leczenia dermatologicznego, jak używałam Epiduo, Differinu, Acneleku, Acnatacu, przeszłam przez te maści złuszczające i byłam właśnie po już wygojeniu tych zmian pierwotnych grudek krostek i zostałam wtedy testerem i testowałam krem, oczywiście białe opakowanie, nie wiadomo co to za krem, nie wiadomo co to za firma. I ja go testowałam 90 dni i wyglądało to tak, że po prostu ja jemu ocenę dałam tak prawie, że wszędzie 3, 3, 3, wiecie? Na przykład nawilżenie 3, natłuszczenie 3, redukcja tam zmian tych blizn potrądzikowych, rozjaśnienie ich też tam dajmy na to 3, bo skala była od 1 do 5, to tam dajmy na to 2, 3, czyli ogólnie tyłka nie urywał. I dalej lekarz, który przeprowadzał ze mną ten test, to zadawał mi swoje pytania i te pytania były tak naciągane, tak naciągane, że wyszło tak, że ten krem jest taki na czwórkę z plusem. I jeżeli tak mają oto wyglądać testy produktów dermatologicznych, które są wypuszczane na rynek, tylko dlatego, że jest to produkt po prostu nowy i ktoś się na to rzuci, bo Mając ten trądzik, to my się czujemy tak, że chcemy łapać się każdej deski ratunkowej i kupimy ten nowy produkt. To jest to taka machina czysto marketingowa, więc ja dziękuję. Jeżeli tak wyglądają te testy, jak mój. Z tych produktów najbardziej sprawdziła mi się pianka i wydaje mi się, że ona nie wpłynęła tak niekorzystnie na moją skórę, ponieważ jak odstawiłam te dwa kremy i zaczęłam używać pianki plus tych dwóch kremów z Make Me Bio, to moja cera zaczęła się oczywiście poprawiać, ale wydaje mi się, że właśnie ona nie wpłynęła tak negatywnie na moją cerę jak te kremy. Oczywiście ja tutaj podkreślę to, że ja jestem takim przypadkiem, że akurat dla mnie te kremy nie są dobre, nie są przeznaczone dla mnie, ale komuś może one pomogły. Znowu potwierdza się to, że nie wszystko jest dla wszystkich. Czyli tak, pianka była najlepszym z tych produktów, a teraz o składzie tej pianki. Moja skóra po niej była miękka i faktycznie nie wymagała później tonizacji i nadaje się jak najbardziej do demakijażu. Składa się ona z wody, gliceryny, która nawilża, betainy, która jest aminokwasem, który również nawilża i łagodzi. Kokamidopropylbetaina jest substancją myjącą, pianotwórczą, poprawia jakość piany, z aminokwasami, czyli substancjami powierzchniowo czynnymi. Substancja łagodna dla skóry i błon śluzowych. Dalej mamy emolient, który jest pozyskany ze skrobi kukurydzianej, który utrzymuje wilgoć i przez to pośrednio nawilża skórę. Dalej mamy substancję myjącą powierzchniowo czynną. Kolejny składnik to jest koemulgator, który wspomaga działanie głównego emulgatora, stabilizacji emulsji, poprawia wygląd i stabilizuje pianę. Renatłuszcza, czyli odbudowuje barierę hydrolipidową po wcześniejszym zmyciu substancji tłuszczowych. Pantenol łagodzi i nawilża. Hydroksyetyloceluloza jest zagęstnikiem, który zwiększa lepkość kosmetyku. Disodium ekta jest sekwestantem, reguluje i tworzy kompleksy z jonami metali, które wpływają na wygląd kosmetyku, pozytywnie wpływa na trwałość. Wspomaga konserwanty, destabilizując ściany komórek bakterii, w których obecne są jony wapnia, zmiękcza wodę. Pozwala na otrzymywanie klarownych roztworów, bezpieczny w kosmetykach. Dalej mamy lonicerę, jest to substancja aktywna, czyli wyciąg z kwiatów Capryfolium, który ma działanie przeciwzapalne i działa bakteriobójczo. Dalej mamy Lonicerę japonikę, jest to ekstrakt z kwiatu wiciokrzewu japońskiego. Jest to również substancja aktywna, która działa bakteriobójczo, przeciwzapalnie, przeciwbakteryjnie, koi, łagodzi podrażnienia, odświeża, wygładza i napina. Wyciąga toksyny ze skóry i ma właściwości lecznicze, kondycjonuje i wzmacnia naczynia krwionośne. Jest bezpieczna dla kobiet w ciąży. Dalej mamy składnik, który zmniejsza bądź eliminuje nieprzyjemny zapach na skórze oraz chroni przed jego powstawaniem. Dalej mamy kwas cytrynowy, który jest regulatorem pH. Mamy probiotyk, inulinek, na przykład w kosmetykach dla dzieci sprzyja rozwojowi dobrych bakterii, które zapobiegają wzrostowi tych szkodliwych. Wzmacnia naturalną barierę ochronną skóry i utrzymuje ją w dobrej kondycji. Dalej mamy alfa-glukan, który jest prebiotykiem, przywraca i utrzymuje równowagę mikrobiomów skóry, wzmacnia jej barierę ochronną, zwiększa odporność skóry na czynniki zewnętrzne i hamuje rozwój patogennych mikroorganizmów, które mogą powodować zaczerwienienia, podrażnienia i zmiany trądzikowe. Składnik nawilżający tworzy na skórze film, który ogranicza nadmierną ucieczkę wody z naskórka, czyli tak zwany tewl. Jest stosowany w produktach do cery trądzikowej, wrażliwej i atopowej, a także w produktach do higieny intymnej. Na samym końcu mamy fenoksyetanol, który jest konserwantem. Podsumowując, jak sami widzicie, skład pianki jest naprawdę dobry. Ma łagodne detergenty, ma substancje, które łagodzą skórę, sprzyjają odnowie bariery hydrolipidowej. Również tutaj działają korzystnie na właśnie skórę trądzikową i takie przesuszenie w tej skórze trądzikowej. I mogę powiedzieć ze szczerego serca, że jest to jedyny produkt, który polecam z tych trzech produktów. A po myciu twarzy używałam krem ten z Avene. Na pierwszym miejscu w składzie mamy wodę termalną. Na drugim miejscu w składzie mamy parafinę. Później mamy glicerynę. Później mamy oleje roślinne, które są emolientami tłustymi, działają w tym kremie jako emulgator i składnik konsystencjotwórczy. Później mamy tlenek cynku, który jest filtrem fizycznym, który odbija promienie UVA i UVB, glikol propylenowy, który utrzymuje wilgoć oraz nawilżenie. Dalej mamy substancję, która jest niejonową substancją powierzchniowo czynną, jest emolientem, emulgatorem i emulsyfikatorem. Kolejny składnik PEG-22 jest emolientem, również emulgatorem. Dalej mamy Barwnik, który jest również lepiszczem, regulatorem lepkości, zagęstnikiem. I później mamy taki ciekawy dosyć składnik. Ten składnik mnie akurat tutaj zainteresował. Nazywa się Aquaphilus Dolomi Ferment Filtrate i jest to pierwsza moduła oryginalna, czyli ta RK w kółeczku, będąca ekstraktem z linii bakterii o właściwościach przeciwzapalnych i przeciwświądowych. Dalej mamy argininę, aminokwas, który jest humektantem, przenikającym w głąb skóry, biorący udział w syntezie kolagenu. Arginina nawilża, wzmacniając hydrolipidową barierę skóry, przyspiesza procesy gojenia. Oczyszczony wosk pszczeli jest pozbawiony koloru i zapachu, jest emolientem tłustym, emulgatorem i stabilizatorem emulsji. Następnie mamy siarczan miedzi, który działa antybakteryjnie, przeciwzapalnie i przeciwstarzeniowo, stymuluje syntezę kolagenu i elastyny, odbudowuje barierę ochronną skóry. Stearynian magnezu zwiększa przyczepność danego kosmetyku do skóry. Sól kwasu siarkowego i magnezu jest stabilizatorem emulsji, który odpowiada za konsystencję produktu i pochłania sebum. Dalej mamy rafinowany wosk mineralny, który jest pozyskany z ropy naftowej. Jest emolientem tłustym, stabilizatorem emulsji. Dalej mamy regulator pH, który jest emulgatorem, stanowi bufor stabilizujący pH, gdy w kosmetyku występuje parafina lub olej mineralny. Na samym końcu mamy substancję, która działa jako konserwant. Myślę, że pogorszenie stanu mojej skóry jest przez to, że mamy tutaj na drugim miejscu w składzie parafinę. A te wszystkie substancje, które faktycznie mogłyby poprawić jakość skóry, są tak w połowie składu i wydaje mi się, że ta parafina po prostu nie pozwala przeniknąć tym drogocennym składnikom aktywnym w głąb skóry, tam gdzie leży problem. Takie jest przynajmniej moje wyjaśnienie, analizując ten skład chemiczny. Na koniec dnia na umytą, osuszoną twarz nakładałam krem Uriage. Ale mi się zrymowało. I teraz jego skład. Mamy wodę, mamy olej mineralny, czyli parafinę, mamy substancję wypełniającą, która zwiększa objętość produktu kosmetycznego, substancja, która maskuje brzydkie zapachy, wspomaga stabilizację emulsji. Dalej mamy tlenek cynku, który jest filtrem UV, który również działa matująco. Dalej mamy silikon, który jest emulgatorem, emolientem.
Znowu mamy emolient, później mamy humektant, który utrzymuje i zachowuje wilgoć w kosmetykach, zapobiega wysychaniu, rozpuszczalnik dla innych substancji aktywnych, np. roślinnych, który ułatwia przenikanie innych substancji w głąb skóry. Znowu mamy emolient, który poprawia właściwości aplikacyjne w rozprowadzaniu kosmetyku, który daje uczucie jedwabistości na skórze. Kolejne składniki to pantenol, łagodzi, koi, gliceryna, która utrzymuje nawilżenie, dimetikon, silikon, który jest emolientem suchym. Później mamy regulator lepkości, zagęszcza emulsję i ją stabilizuje oraz pochłania sebum. Później mamy rozpuszczalnik, później mamy tokoferyl, który jest antyoksydantem, hamuje procesy starzenia się skóry, przedłuża trwałość produktu. Następnie mamy humektant, który jest regulatorem lepkości, substancją filmotwórczą. Znowu mamy filtr UV, który działa przeciwutleniająco, antyoksydacyjnie, koi, łagodzi, wzmacnia naczynia krwionośne, chroni i działa przeciwzmarszczkowo. Propanediol, który jest rozpuszczalnikiem, regulatorem lepkości, nawilża, wzmacnia działanie konserwantów zawartych w kosmetyku. Dalej mamy pozyskany z ropy naftowej rozpuszczalnik, zagęstnik, który poprawia konsystencję preparatu, kwas cytrynowy, który jest regulatorem pH. Dalej mamy składnik, który naśladuje działanie innych neuroaktywnych peptydów. Polyquaternium 61 jest środkiem powierzchniowo czynnym w pielęgnacji skóry, w kremach, mleczkach, filtrach UV, środkach oczyszczających. Kwas hialuronowy, który nawilża, chroni naskórek przed utratą wody, uelastycznia, zmiękcza, wiąże wodę i dzięki temu napina i wygładza, jest zagęstnikiem i stabilizuje fazę wodną kosmetyku. Silianetriols jest substancją pomocniczą, filmotwórczą, pochłaniającą wilgoć. Dalej mamy olej z nasion ogórecznika, emolient tłusty, zmniejsza odczucie świądu i suchość skóry. I na samym końcu jest składnik, który mogę się domyślić, że ma funkcję konserwantu, ale nie znalazłam na jego temat jakichś rzetelnych treści, dlatego tutaj nic nie będę zmyślać i umieszczać. Wydaje mi się, że kolejny problem, który moja skóra miała ze składem tego kremu z Uriage, to jest podobny jak z kremem z Avene. Na drugim miejscu mamy olej parafinowy, mamy tutaj o wiele więcej silikonów. No i nie wiem, dlaczego takie dobre substancje jak na przykład olej z nasion ogórecznika, który zmniejsza odczucie świądu i suchości skóry, nie mógł być zastąpiony. Wiecie, że silikon jest wysoko w składzie, a mógł być ten olej. Oleje naturalne są zdecydowanie lepsze niż te substancje, które są no po prostu takie sztuczne. Kochani, mam nadzieję, że dotrwaliście do samego końca. Przygotowanie się do tego filmu zajęło mi naprawdę dużo czasu. Kochani, na trądzik ma wpływ wiele czynników, to jakie w jakim stanie hormonalnym jesteśmy, w jakim stanie menstruacyjnym jesteśmy, jakich kosmetyków używamy, jakie metody używamy, jakich niedoborów mamy w organizmie, jakie współtowarzyszące choroby mamy, jaką dietę stosujemy, bo na przykład produkty mleczne typu żółte sery, nabiał będą nam wzmagały to wydzielanie z gruczołów łojowych, skóra się będzie bardziej przytłuszczać, ale ja mam pewność, że to właśnie po tych kosmetykach moja cera zaczęła się pogarszać. Kochani, te kosmetyki wcale nie były takie tanie. Ja je i tak najtaniej dostałam w aptece Gemini, zamawiając przez internet i odbierając w punkcie Cool Point. I te trzy oto kosmetyki kosztowały mnie, nie wiem, 100 ileś złotych, ale wydaje mi się, że około 150 złotych. I to naprawdę tam na tej stronie były one najtaniej. Dlatego serce mnie boli, że nie dość, że wydałam pieniądze, to jeszcze te produkty mi się nie sprawdziły. Mówię konkretnie o tych właśnie dwóch kremach. Kochani, napiszcie mi proszę w komentarzach, czy natrafiliście na te kosmetyki, czy one się Wam sprawdziły. Może ja jestem tym takim ewenementem, któremu naprawdę mało co pomaga, że moja skóra jest po prostu tak bardzo wymagająca. Cały morał tej historii jest taki, że powinniśmy brać odpowiedzialność za swoje słowa, jeżeli komuś coś polecamy, bo możemy znacznie wpłynąć na samoocenę tej osoby, której poleciliśmy te dane kosmetyki. Dziękuję Wam, kochani, za spędzony ze mną czas i do kolejnego spotkania. Pa, pa!